W gamingowym PC czy zestaw RX 6600 XT i Ryzen 5 5600 będzie dobrą opcją do grania Full HD na najwyższych ustawieniach? Bardzo fajne pytanie. Mamy tutaj Ryzena 5 5600, 6 rdzeni, 12 wątków, naprawdę solidny procesor do gier. Do tego RX 6600 XT, czyli karta, która w Full HD daje radę większości nowych tytułów, a używkę można znaleźć w naprawdę spoko cenie. To połączenie jest całkiem dobre i ma sens. W wielu grach spokojnie ustawisz najwyższe detale i będziesz miał komfortową liczbę FPS-ów. Oczywiście w niektórych bardzo wymagających tytułach AAA być może czasem trzeba będzie lekko zejść z detali, ale ogólnie ten zestaw jest dobrze zbalansowany. A więc jeśli celujesz w Full HD granie na wysokich ustawieniach, to ten duet jest naprawdę dobrą opcją w rozsądnej cenie. A jeśli czasem nie chcesz schodzić z detali i chcesz mieć większy zapas mocy, to możesz rozważyć zakup używanych kart pokroju RX 6700 XT lub RTX 3070. W tym zestawie dadzą dodatkowy komfort i wyższe FPS-y w najbardziej wymagających tytułach. A jak macie podobne pytania odnośnie kompów, to śmiało piszcie je w komentarzach, a być może coś o tym nagramy.